Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.
Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Dobry wieczór słuchacze i słuchawki. Kłaniam się nisko. Mediteuszki i mediteusze. Tabletki zmian. Kolejny odcinek. Spokój, relaks, odprężenie. Zajmujemy się uzyskiwaniem dobrostanu, dobrego samopoczucia. Dobrego samopoczucia każdego dnia. I po to są właśnie tabletki zmian. Dziś przychodzę do Ciebie z bardzo ciekawą techniką. Techniką, która pozwoli Ci jeszcze efektywniej wizualizować, medytować po wykonaniu tejże. Jak to zrobić? Uważaj. Wyobraź sobie, że dwa palce ponad nasadą Twojego nosa, mniej więcej w tym miejscu, znajduje się pewien punkt, przez niektórych zwany czakrą trzeciego oka, przez niektórych zwany czakramem wglądu, przez niektórych zwanym po prostu punktem energetycznym, jednym z wielu na ciele człowieka. Ale umówmy się, że na potrzeby tego nagrania będziemy posługiwali się nomenklaturą czakra trzeciego oka. Wyobraź sobie, że ten punkt ma bardzo duże znaczenie w medytacji, szczególnie tej indyjskiej, tej pochodzącej z Dalekiego Wschodu. Ale do czego zmierzam? Przed zaśnięciem, na przykład dziś albo jutro, połóż się bardzo wygodnie, zamknij oczy i skup całą swoją uwagę dokładnie dwa palce nad nasadą nosa, na czakrze trzeciego oka. I rób to przez trzydzieści sekund do minuty. W momencie, kiedy już sobie zdasz sprawę, uświadomisz sobie, że ta czakra jest obecna i cała twoja koncentracja jest skierowana właśnie ku tej czakrze, oddychaj spokojnie, miarowo i głęboko przez nos, licząc od stu do jednego albo od jednego do stu. Nie ma żadnego znaczenia, w którą stronę. Chodzi o skupienie uwagi. Cały czas mając na uwadze czakrę trzeciego oka. Wdychaj bardzo głęboko powietrze przez nos, ale wyobraź sobie, że licząc każdy wydech, każdy z wydechów kolejnych, prowadzisz do czakry trzeciego oka i właśnie tą czakrą w twojej wyobraźni wydostaje się powietrze z twojego organizmu. Oczywiście ono fizycznie będzie wylatywało nosem, no bo nie ma innej możliwości. Ale wizualizuj, że właśnie tą czakrą trzeciego oka owo powietrze uchodzi. Co daje ta technika i co daje w ogóle praktykowanie tejże? Otóż, jeżeli my skupimy się na oddechu i na czakrze trzeciego oka z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu, wszystkie transy, medytacje, wszystkie uważności przychodzą nam dużo łatwiej po wykonaniu tej techniki. Wykonywanie tej techniki nie wykonujesz długo, trzy cztery minuty, do pięciu minut maks. Naprawdę nie ma, to nie trzeba cisnąć.
Najlepiej zrobić sobie tak, że dotknąć do czakry trzeciego oka dwoma palcami przed rozpoczęciem wykonywania tego, tej praktyki i wtedy łatwiej nam się skupić na tym odczuciu, które pozostawią nasze palce. Ale do brzegu. Skupiasz się na czakrze trzeciego oka, oczy zamknięte, oddychasz bardzo głęboko, prowadzisz powietrze w dół i wydychasz, wizualizując czakrą trzeciego oka. Można do tej wizualizacji podrzucić sugestię, można podrzucić intencję, że oto znajdujesz rozwiązanie, że oto wszystko to, z czym kojarzy ci się czakra trzeciego oka. A czakra trzeciego oka to takie pozazmysłowe postrzeganie, takie postrzeganie intuicyjne, które wiemy, bardzo działa. Dla mnie idealnie. I teraz, jak popłyniesz w tę pięciominutową praktykę, to weź sobie jakąkolwiek medytację prowadzoną, albo trans hipnotyczny, czy coś w tym stylu, gdzie będziesz mogła albo mógł już naprawdę systemowo działać, czyli pójść w stronę, nie wiem, wizualizacji pieniędzy, pracy, czy czegokolwiek innego, czy zdrowia. I zaraz po tej praktyce wykonaj ten trans, popłyń w ten hipnotyczny trans. Zobaczysz, co się wydarzy. Już po trzech razach, po trzech. I uwaga, to wykonujemy wieczorem, nigdy rano. Dlatego, że istnieje przekonanie, że wykonywanie tej praktyki z czakrą trzeciego oka rano zbytnio nas przeenergetyzowuje. No i dzieją się różne dziwne rzeczy. Jednakże wieczorem wykonywanie paradoksalnie nas nie przeenergetyzowuje, tylko daje nam wgląd w siebie i w różne inne przestrzenie. W jakie? Nie wnikajmy w to na tym kanale. Wiem jedno. O tej technice dowiedziałem się kilkanaście lat temu. Praktykuję często, nie codziennie, no bo nie oszukujmy się, ale raz na miesiąc, raz na dwa praktykuję właśnie połączenie medytacji prowadzonej transu hipnotycznego właśnie z tą techniką, o której ci mówię. Czakra trzeciego oka, oddychanie i wizualizacja, że wydychasz poprzez czakrę. Można sobie podrzucać sugestie, że przychodzą rozwiązania, że twoja intuicja ci podpowiada to, tamto i tak dalej. Naprawdę to działa. Z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu działa. W ogóle czakry to specjalny w moim życiu specjalna energia, specjalny temat. Do mnie czakry przyszły lat temu, bodaj dwadzieścia siedem. Ja na początku mówię, bo opowiedział mi o nich Lech Emfazy Stefański. Mówię, Lechu, dajże spokój. Czakry, kto widział czakry? I Lech pokazał mi jedną bardzo ciekawą sztuczkę z czakrą splotu słonecznego, której nie polecam nikomu. To trzeba praktykować reiki i trzeba wiedzieć, gdzie jest splot słoneczny. Wyobraźcie sobie, że przykładając rękę do mojego splotu słonecznego, a taką mniej więcej odległość, spowodował, że ja czułem się oj. I mówi, to tak działa w dwie strony. Możesz czuć się bardzo dobrze albo bardzo źle. Co zrobiłeś, Lechu? Nie mogę ci powiedzieć. Ale prawdopodobnie zrobił coś energetycznie na czakrę. Skończyło się przez to u mnie, że skończyłem na dwóch kursach, na pierwszym i drugim stopniu reiki.
No i od czasu do czasu czakry wracają do mnie jak bumerang. I staram się też odpowiadać wielu ludziom na pytania na temat czakr, bo są różne mity w internecie, że ktoś ma zamknięte czakry całkowicie, że ich nie ma, że są niesynchronizowane. No ale to temat na inne tabletki. Reasumując, czakra trzeciego oka, dwa palce ponad nasadą nosa. Wizualizujesz z zamkniętymi oczyma bardzo głębokie wdechy do samej, do samego brzucha, do samego dołu prowadzisz i wizualizujesz, że wydychasz czakrą. Praktyka trwa od trzech do pięciu minut. Potem, nie otwierając oczu albo otwierając je na chwilę, no można też tak zrobić, odpalasz jakiś trans, medytację i ogień. Płyniesz w ten trans, w ten, w ten przelot. Możesz też wizualizować, tak jak powiedziałem, że przychodzą do ciebie rozwiązania, bo czakra trzeciego oka to wglądy. Wglądy, nasza intuicja, podświadomość, wiedza. To jest właśnie czakra trzeciego oka. Spoglądam na zegar. Wiecie, to tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku. Nagrywam tabletki i za- zastanawiam się, kiedy komputer mi wywinie jakiś numer. Nie, dziś nie wywinął. Polecam ci tę praktykę. Praktykę z czakrą trzeciego oka naprawdę fenomenalnie. Zważ na jeden ważny aspekt. Nigdy rano. Nigdy. Tę praktykę, jeżeli łączysz ten, ten skill z medytacją tylko i wyłącznie wieczorem. Naprawdę. Jak chcesz spróbować i się przekonać, o czym Łysy mówi, to spróbuj rano. Dobrze, przekonałaś, przekonałeś. Zobaczysz, co się wydarzy. Nie miej potem pretensji. A teraz coś wam chcę pokazać, bo jaram się jak Rzym za Nerona. Patrzcie. Jest. Jest już normalnie do mnie dotarło. W ogóle sztos. Są. Wszyscy, którzy czekają na to, wiecie co? Czekajcie jeszcze chwilę. Imker pakuje książki. Tych książek jest naprawdę zatrzęsienie do wysłania, bo my nie przypuszczaliśmy, że tyle i takie będzie, że tak powiem, łaknienie tejże. Książki lecą już do was. Są pięknie wydane. Drukarnia Skleniarz, jak zawsze, stanęła na wysokości zadania. Słuchajcie, musicie to wziąć w dłonie, bo tego się nie da opisać. To jest fajny, piaskowy, matowy ten. Tu jest druk trzy D. Jaram się w ogóle. Ale po co ja trzymam tę książkę, Łysy? Przyszedłeś do nas do telewizora, żeby się pochwalić? No nie. Ta książka jest do wygrania, do dostania raczej. Ze specjalnym kodem, niestety bez dedykacji profesora Królickiego, ale z, ze specjalnymi nagraniami, które ja doślę mailem, które zostały też dołączone do limitowanej edycji. I teraz uwaga, uwaga. Jest konkurs, bo y, y, zawsze chciałem zrobić ankietę, ale ankiety są moim zdaniem jakieś takie słabe. Jutro zrobię. Wymyśliłem, że będą tabletki zmian ekstra, ale one będą tylko dla patronów kanału. Tak sobie wymyśliłem, bo YouTube, powiem o co chodzi. YouTube usilnie mnie namawia od pół roku i wysyłają maile i w ogóle miałem rozmowę dzisiaj z panią z, z YouTube'a a propos wspierania kanału.
Ja wspieram kilkanaście kanałów, no to robię, ale, ale napiszcie, czy to ma sens, czy nie. I w ogóle wszyscy ci, którzy napiszą wśród tych osób, wybiorę jedną osobę i wyślę jej tę książkę. Po prostu, tak o. Czy, czy robimy jakieś tabletki zmian ekstra i w ogóle jakieś inne rzeczy ekstra, które będą tylko dla patronów, czy też nie? Nie wiem. To tak powiedziałem pani, że to zrobię na kanale, więc robię. Myślę, że pani nie ogląda, ma uroczyście w nosie, ale chciałbym wiedzieć, jaka jest informacja z waszej strony. Dobra, trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Były to tabletki zmian, odcinek kolejny. Jutro oczywiście codziennik motywacyjny i oczywiście tabletki zmian. Aha, i jeszcze mediteusz małpa gmail kropka com to jest mail, pod którym czekam na maile wszystkich tych, którzy chcą się pojawić w Centrum Sterowania Wszechświatem na wieczorze autorskim profesora Zbigniewa Królickiego, Jarka Guca i Łukasza Gotowicza. czwartego grudnia roku bieżącego, Centrum Sterowania Wszechświatem, Centrum B siedem w Krakowie, na Nowej Hucie. Tam czekamy. Będzie transmisja online, ale może dwadzieścia trzydzieści osób się zmieścić. Czekam, bo naprawdę miejsca topnieją w zastraszającym tempie. Nawet jak to nagrywam, nie wiem, czy są jakieś wolne, ale piszcie. Piszcie i, i wybierzemy te trzydzieści osób i też zrobimy to albo pierwsze trzydzieści, albo losowo, bo, bo nie ma innej opcji. Naprawdę to jest zatrzęsienie. Tymczasem do samej ziemi ukłony zasyłam, co złego to nie ja. To były tabletki zmian. Na razie.
Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.